Siema, ja jestem Parrott. Kiedy słyszycie słowo bombowiec nurkujący, <clears throat> pewnie wyobraża wam się nurkujący Ju-87. O, a dzisiaj ja wam chcę pokazać, jak według Parrota powinno się latać właśnie takim samolotem. O, dam mu lot testowy i odpalę. Ja mam w malowaniu włoskim, ale chodzi o to, że po prostu w niemieckim mi się nie chciało zbierać, bo we włoskim zdaje mi się, że jest szybciej. No więc mamy samolot, jest wszystko normalnie, startujemy jak każdym innym samolotem. Czyli rozpędzamy się do pewnej prędkości i po prostu unosimy dziób. W tym samolocie nie ma chowanego podwozia, więc wystarczy tylko podnieść klapy i praktycznie już jesteśmy gotowi do dalszego lotu. Tak, ten samolot jest bardzo fajny. Ja ogólnie polecam wszystkim, którzy grają w WarThunder i szukają jakiegoś bombowca nurkującego, to jest klasyka, ale dobra klasyka. Więc no. I teraz będę leciał w stronę celu. Najpierw trzeba się trochę wznieść. W moim przypadku spróbuję się wznieść na 500 metrów chociaż. Ale pamiętajcie, że nurkować możemy praktycznie z każdej wysokości. Ja to jeszcze trochę wejdę. Dobra. I równamy. Ale tak w ogóle to ma fajne działko też z tyłu. I ten samolot, nie? I ma wytrzymałe skrzydła, ale już nie będę do tego wracał. Mamy cel. X-em sobie na przykład zaznaczmy. Niech będzie czołg lekki, lecimy. Ja sobie tak zrobię, o. Jak teraz nam się czołg pojawi już bardziej blisko, to wysuwamy hamulec aerodynamiczny literką H i nurkujemy. Trzeba ustawić sobie hamulec aerodynamiczny. Pamiętajcie, że nurkować nie trzeba, tylko tak. Zaraz wam pokażę, jaka jest lepsza i według mnie fajniejsza metoda nurkowania, ale teraz, że byłem blisko, to zanurkowałem w taki najprostszy sposób, więc jeszcze raz się wznosimy na pewną wysokość. Jesteśmy na tej pewnej wysokości, wyrównujemy. Ja sobie podlecę jeszcze do tamtej rzeczki, jak pozwolicie, no może trochę bliżej, tak żebym miał miejsce do manewru jeszcze, jak będę miał krzywo. Hamulec chowamy, bo po co? Większość, przynajmniej tak jak mi się zdaje, bo ja mam tylko dwa na razie bombowce nurkujące. I oba te mają hamulec aerodynamiczny i zakładam, że wszystkie bombowce nurkujące, takie już wiecie, bardziej takie nowoczesne mają hamulec. No tego nie wiem, bo no po prostu nie wiem. <laughs> A więc tak, czołg już mamy. O tak, tak będzie lepiej. Okej, więc wysuwamy hamulec aerodynamiczny. Skręt tak i nurkujemy. Robimy tak. No i teraz czekamy, aż czołg nam się znajdzie w kółeczku bombardowania. Jak będzie czerwone, to siup. I już czołgu nie ma.
No dobra, jest, bo nie trafiłem dokładnie. No, co jak co, nie jestem najlepszym bombardierem. Kiedy nie chce się nam nurkować, czasem też tak mam, że jestem na przykład nisko i właśnie muszę się obrócić, żeby dolecieć do celu, to już nawet nurkuję z takiej wysokości, o, albo prawie lecę równo i tylko czekam, aż ten wrogi pojazd znajdzie mi się w kółeczku bombardowania. Bum! No, ale widzieliście, że ja akurat miałem go idealnie, idealnie w celowniku bombardowania, a go nie zniszczyłem. Dobra, mam jeszcze dwie bomby, z czego jedną tą największą. Tylko pewnie tą ostatnią zabiję. Od razu mogę zrzucić dwie. Pamiętajcie, że nie trzeba na każdym podlocie zrzucać wszystkich bomb, ale można to robić. A ja osobiście wolę zrzucać po jednej, bo wiecie, jakby się okazało, że zniszczymy, to mi jeszcze starczy na resztę celu. Bip. Poszła jedna mała bomba i bum. Czołg lekko trafiony, więc zostało nam tylko to. Tak jak pamiętam, to w tym na razie modyfikowaniu tego samolotu, co ja mam, to można sobie właśnie wybrać albo te moje 5 bomb, które miałem, że 4 małe, jedna duża, albo jedna duża sama. Więc jeśli wybierzecie jedną dużą samą, to teraz zróbcie to, co ja. A teraz spróbuję sobie normalnie zanurkować. I nie zwracajcie uwagi na to, że prawie przeciągam. Ja jestem odporny na przeciążenie. Dobra, i gdzie mamy ten czołg? Tutaj. Dobra. No więc sobie lecimy, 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 lecimy. Ten czołg. Czołg nam się pojawia, hamulec. I schodzimy na dół. Według mnie sztuka powinien teraz zaryczeć. Uhu, i duża bomba. No, i tak jak mówiłem, największa bomba, no to największa eksplozja i czołg zniszczony. W samolocie tym mamy także KM-y, których można użyć. Nie są to działka, ale są to KM-y. Ale już mi się nie chce wracać do tamtego drugiego celu, więc no, kiedy wam się skończą bomby, a gracie na zręcznościowych, to możecie się pobawić jeszcze z KM-ami, porozwalać te bardziej lekkie cele. A kiedy gracie na realistycznych, no to w tej sytuacji wracacie po prostu do bazy i odnawiacie sobie bomby i wracacie do akcji. Więc to już by było na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam właśnie moje najlepsze, najprostsze metody nurkowania, które się zawsze sprawdzają. Chociaż nie zawsze, jak teraz patrzycie, ale to zależy od bomb, które właśnie macie na pokładzie. Więc to tyle w zasadzie i papa. Wrzucę wam jeszcze parę bomb na pożegnanie. Lubię ten samolot.
Widzieliście tutaj, jak tutaj, dobra, już nie będę wam tłumaczył, nieważne. O, pa, pa.